Cosa? Vuole fare una simile proposta?
Co, złoży pan taką propozycję?
Esatto.
Owszem.
E non mi interessa quale sarà la garanzia.
Nie chcę się ukrywać.
Ma sarà molto pericoloso, perché lo vuole fare?
Bardzo ryzykowne.
Non è affar tuo.
Nie twoja sprawa.
Giusto.
Słusznie.
Ti consideri forse tanto importante da chiedere ciò che ti passa per la mente?
Sądzisz, że masz prawo wypytywać mnie o plany?
No, non volevo dire questo, creda, mi dispiace molto.
Nie to miałem na myśli. Proszę o wybaczenie.
<laughs> D'accordo.
Zgoda.
Ti spiegherò perché ho deciso di entrare a far parte del loro movimento di lotta.
Wyjaśnię ci, czemu postanowiłem wstąpić do ich związku.
Voglio combattere contro lottatori stranieri ed evitare l'uomo tigre.
Chcę walczyć z zawodnikami z zagranicy, a nie z tygrysią maską.
Non lo sfideremo più fino a quando non avremo studiato dei nuovi metodi infallibili.
Wyzwiemy go na ring dopiero, gdy opracujemy nowe, niezawodne metody walki.
Il ragno aveva ottenuto tutta la mia fiducia ed ero sicuro che sarebbe riuscito a sconfiggere Uomo Tigre.
Pająk cieszył się moim pełnym zaufaniem. Byłem pewny, iż pokona tygrysią maskę.
Io stesso avevo costruito la rete credendo che sarebbe diventata la sua trappola mortale.
Sam kazałem zbudować ring z sieci w nadziei, iż stanie się dla niego śmiertelną pułapką.
E invece, ancora una volta, un valido combattente di Tana delle Tigri era stato sconfitto.
A tymczasem on pokonał znakomitego zapaśnika jaskini tygrysów.
Ho giudicato Uomo Tigre come una persona di poco conto.
Nie doceniłem tygrysiej maski.
E invece purtroppo riconosco di non essere al suo livello.
Przyznaję, iż odbiegam od niego poziomem.
Ma non mi do per vinto.
Ale nie dam za wygraną.
E sai perché?
Wiesz dlaczego?
Perché?
Dlaczego? Bo obmyślam sposób, jak go definitywnie pokonać.
Perché sto escogitando un metodo per sconfiggerlo definitivamente. Ma in lui c'è ancora qualcosa che non riesco a capire.
Jest w nim jeszcze coś, czego nie potrafię zrozumieć.
Per questo ho bisogno di
Dlatego potrzebuję czasu.
Il mio piano dovrà essere perfetto e devo prepararlo con molta calma.
Mój plan musi być doskonały i przygotowany ze spokojem.
Andrai immediatamente all'associazione Lotta Libera Giapponese e dirai che un nuovo combattente vuole entrare a farne parte.
Natychmiast pojedziesz do Japońskiego Związku Zapaśniczego i poprosisz o przyjęcie nowego zawodnika.
Scusi se mi permetto, ma sarà difficile che lo accettino subito.
Pozwolę sobie zauważyć, że mogą być z tym trudności.
Il calendario degli incontri è già stato organizzato da tempo.
Kalendarz spotkań dawno już został zamknięty.
Questi non sono affari che mi riguardano, Mr.
Nie obchodzi mnie to.
X.
Ti ho dato un ordine ben preciso e voglio che sia eseguito il più presto possibile.
Dałem ci rozkaz i masz go jak najszybciej wykonać.
Sono stato chiaro?
Jasno się wyraziłem?
Certo, lei ha perfettamente ragione, le assicuro che non è la mia intenzione contraddirla, ma ciò che mi chiede è impossibile.
Tak, oczywiście. Nie zamierzałem się sprzeciwiać, ale żąda pan rzeczy niemożliwej.
Niente è impossibile per Tana delle Tigri.
Nic nie jest niemożliwe dla jaskini tygrysów.
Se non riuscirai nell'impresa, pagherai questa sconfitta con la tua vita.
Jeśli przedsięwzięcie się nie uda, przepłacisz to życiem. Czarny nieznajomy.
Oh, ehi tu, cosa vuoi?
Hej ty, czego chcesz?
Guarda,
Spójrz.
c'è uno spazio libero.
Jest wolne miejsce. I co z tego?
Ecco questo, cosa volete dire?
O co ci chodzi?
Che un atleta particolarmente dotato entrerà a far parte della vostra associazione.
Do waszego związku ma zamiar wstąpić szczególnie uzdolniony atleta.
No, siamo al completo.
Mamy już komplet.
Non mi sembra.
Nie wydaje mi się.
Per esempio, non c'è ancora nessun sfidante per l'incontro di domani.
Brakuje wam zawodnika do jutrzejszego meczu.
È difficile trovare.
Tak, mamy trudności ze znalezieniem go.
Bufalo è un tipo molto violento e il lottatore che ha combattuto con lui la volta scorsa ha dichiarato di non volerlo più incontrare.
Bawoł jest bardzo agresywny. Zawodnik, który z nim ostatnio się spotkał, nie chce z nim więcej walczyć.
Purtroppo sono molti i lottatori che non amano rischiare e pensano solo al denaro.
Niestety wielu zapaśników nie lubi ryzyka i myśli tylko o pieniądzach.
L'uomo che ti porterò io non ha paura di nessuno e lotterà contro Bufalo senza alcuna ricompensa.
Człowiek, którego ci przyprowadzę, nie boi się nikogo i będzie walczył z bawołem bez wynagrodzenia.
Non te ne pentirai, Baba.
Nie pożałujesz.
Cosa? Ma ne sei proprio sicuro?
Jesteś tego pewien?
Certamente, l'ho sentito dire da Baba.
Jasne. Słyszałem, jak baba mówił.
Ma non è possibile, spiegati meglio.
Ależ to niemożliwe. Powtórz dokładnie.
Ti assicuro che è vero, Kenny.
Zapewniam cię, to prawda.
Per quale motivo dovrebbe mentire?
Niby czemu miałbym kłamać?
Stavolta ha oltrepassato ogni limite.
Tym razem przesadził.
Ah! Naoto, tu ne sapevi niente?
Naoto, nic o tym nie wiedziałeś?
Di che cosa?
O czym?
Di Mister X.
O panu X.
Ho sentito dire dagli altri che quell'impostore si è recato qui, nella nostra associazione.
Podobno ten oszust przyszedł do naszego związku.
Ancora?
Znowu on?
Già, ma questa volta ha oltrepassato ogni limite.
Właśnie, ale tym razem przesadził.
Vuole che Mistero Nero diventi dei nostri.
Chce, by czarny nieznajomy został jednym z nas, by przyjęto go do naszego związku.
Vuole che entri a far parte dell'associazione.
In fondo che c'è di male?
Co w tym złego?
Che? Può provarci se vuole.
Niech spróbuje.
Ma cosa dici? Hai capito di chi sto parlando?
Co takiego? Wiesz, o kim mówię?
Lo ricordo benissimo. Era il lottatore mascherato che faceva da secondo al terribile Ragno.
Doskonale go pamiętam. Zamaskowany zapaśnik, który sekundował straszliwemu pająkowi.
Non è come tutti gli altri.
Nie jest taki jak inni.
In quell'occasione il suo sguardo era particolarmente aggressivo.
Patrzył wówczas na mnie szczególnie agresywnie.
Sono certo che anche lui faccia parte di Tana delle
Jestem pewien, że też należy do jaskini tygrysów.
Ma lui non vuole lottare contro di te.
Ale on nie chce walczyć z tobą, lecz wyłącznie z zawodnikami z zagranicy.
Ha chiesto come condizione di battersi solo contro degli sfidanti stranieri.
Ne sei certo?
Jesteś pewny?
Non vuole combattere contro nessuno giapponese.
Odmawia walki z Japończykami.
Anche io credevo che volesse incontrarsi con te, invece...
Też byłem przekonany, że chce spotkania z tobą. Tymczasem...
Ed è questa l'unica condizione richiesta.
Tylko taki warunek stawia? Tak.
Esattamente, pensa che non ha voluto nemmeno la ricompensa adeguata, è incredibile.
Wyobraź sobie, że nie zażądał nawet odpowiedniego wynagrodzenia.
Cosa starà architettando?
Niewiarygodne. Co on kombinuje?
Potrebbe anche essere che abbiamo preso un granchio e questo sia un semplice lottatore di secondo piano che non ha un lavoro, un disoccupato.
Może się mylimy i jest to po prostu drugorzędny zapaśnik, który znalazł się bez pracy.
È impossibile.
Niemożliwe.
I suoi occhi erano troppo carichi d'odio.
Jego oczy ziały zbyt wielką nienawiścią.
E poi Mr. X non tratta mai con
Mr. X nie miewa nigdy do czynienia z amatorami.
Va bene, hai ragione tu.
Masz rację. Jest pierwszy w klasyfikacji
È il primo in classifica tra i lottatori.
Ma allora?
zapaśników. W takim razie nie umiem odpowiedzieć.
Non so proprio cosa dirti, mi sembra tutto così strano.
To wszystko wydaje mi się dziwne.
Di certo non gli interessano i soldi.
Na pewno nie interesują go pieniądze.
È questo che mi preoccupa.
Pensa, ha chiesto di essere messo nella lista dei combattenti di seconda classe e sai bene che la loro paga è meno della metà di quelli della prima.
To mnie właśnie martwi. Poprosiłby go wciągnąć na listę zapaśników drugiej grupy. Zarabiają o połowę mniej niż ci z pierwszej.
Cosa starà architettando?
Co on kombinuje?
Durante il match della morte costruito una rete che mi diede dei problemi, ma con quale ragione potrei rifiutare la sua partecipazione ai prossimi incontri con questa scusa?
Kazał wprawdzie wybudować ring śmierci z siatki, ale to nie powód, by odmówić mu udziału w następnych meczach.
Non lo so proprio, ma prima di prendere qualsiasi decisione voglio sapere la tua opinione al riguardo, va bene, Tigre?
Nie wiem, co robić, ale zanim podejmę decyzję, chcę poznać twoje zdanie.
Pronto?
Słucham. Japoński Związek Zapaśniczy.
Associazione Lotta Giapponese.
Z kim rozmawiam?
Scusi, con chi parlo?
Uomo tigre, presto saremo apparentemente alleati.
Tygrysia Masko, wkrótce staniemy się sojusznikami.
Non credo proprio, visto che Baba deve ancora prendere una decisione definitiva.
Nie sądzę. Baba nie podjął jeszcze ostatecznej decyzji.
Come pensavo, per questo ti ho telefonato.
Tak myślałem, dlatego dzwonię do ciebie.
Ti consiglio di incitarlo ad accettare se non vuoi che accada qualcosa di molto sgradevole alla tua beneamata associazione.
Namów go, by się zgodził, jeśli nie chcesz, by coś złego stało się twemu ukochanemu związkowi.
È comprensibile che Baba abbia dei sospetti sulla mia proposta, ma sta a te riuscire a convincerlo.
Rozumiem podejrzliwość baby, ale twoja w tym głowa, by go przekonać.
E poi in fondo sai benissimo che è una proposta invidiabile per la vostra associazione.
Poza tym moja propozycja jest atrakcyjna dla waszego związku.
Risparmierete molti soldi.
Zaoszczędzicie dużo pieniędzy.
È un'occasione che non potete perdere.
Takiej okazji nie należy przegapić.
Prenderò in considerazione le tue parole.
Rozważę to. Wkrótce dowiesz się, jaką decyzję podjęliśmy.
Presto saprai quale sarà la nostra decisione.
Do widzenia.
Arrivederci.
Perfetto.
Doskonale.
Ormai sono sicuro che Mistero Nero parteciperà agli incontri, non c'è ombra di dubbio.
Mogę być pewny, że czarny nieznajomy weźmie udział w meczach. Nie mam cienia wątpliwości.
Insomma, secondo te non ci sono problemi?
Więc jakie jest twoje zdanie?
Ma certo, in fondo se prenderemo un lottatore come quello pagandolo come uno di seconda classe, sarà tutto di guadagnato.
To nasz zysk, jeśli przyjmiemy dobrego zawodnika, płacąc mu jak zapaśnikowi drugiej grupy. Mam wątpliwości, ale skoro ty tak mówisz...
Sinceramente ho dei forti dubbi, ma se lo dici tu...
Sono curioso di vedere come saprà cavarsela nell'incontro che avrà con Bufalo.
Ciekaw jestem, jak sobie poradzi na ringu z bawołem. Dobrze, przyjmiemy go.
D'accordo, lo faremo venire. A dire il vero, poi la proposta di Mr.
Prawdę mówiąc, propozycja pana X nadeszła w porę.
X arriva proprio in tempo.
Mistero.
Czarny nieznajomy.
Dovrebbe essere un tipo molto deciso.
Musi być stanowczym facetem.
A giudicare dal nome darà del filo da torcere ai suoi avversari, non credi, uomo tigre?
Już sam jego pseudonim świadczy, że nie wiadomo, czego się po nim spodziewać, nie sądzisz?
Già, sarà un osso piuttosto.
To zapewne twardziel.
Non ho potuto evitare di cadere nella sua trappola.
Nie udało mi się uniknąć pułapki.
Mistero Nero è un lottatore
Czarny nieznajomy należy do jaskini tygrysów.
e sono convinto che prima o poi sfiderà a duello anche me.
Jestem przekonany, że prędzej czy później wyzwie do walki również i mnie.
Dovrò stare molto attento.
Będę musiał uważać.
Questa volta Mr.
Tym razem Mr.
X è stato più diabolico del e sono convinto che cercherà di uccidermi non appena gli capiterà l'occasione.
X przeszedł sam siebie. Założę się, że będzie chciał mnie zabić, gdy tylko nadarzy się okazja.
Signore e signori, vediamo entrare in questo momento il grande Bufalo.
Panie i panowie, oto sławny bawół, zawdzięczający swą popularność sprawności, podstępnym sztuczkom i znacznej sile.
Ha ottenuto popolarità grazie alla sua perfida abilità e ai suoi trucchi, e anche ad una notevole forza. C'è da dire che Bufalo non ha niente da invidiare al suo maestro Carl Fox, soprannominato il Condor.
Bawół w niczym nie ustępuje swojemu mistrzowi, Karlowi Foxowi, nazywanemu Kondorem.
Il rivale di oggi è un lottatore mascherato, Mistero Nero.
Jego przeciwnikiem będzie zamaskowany zapaśnik Czarny Nieznajomy.
È l'ultimo acquisto dell'associazione Lotta Giapponese ed il pubblico non sembra apprezzarlo molto.
Ostatni nabytek Japońskiego Związku Zapaśniczego. Przykro mi, że publiczność wita go niezbyt przychylnie.
Sono sinceramente spiacente per lui e spero che dimostri in questo incontro particolarmente difficile di essere all'altezza della situazione e di combattere con coraggio questo avversario così temibile e dall'aspetto sinistro.
Mam nadzieję, że podczas tego trudnego meczu stanie na wysokości zadania i odważnie stawi czoła sławnemu przeciwnikowi.
Ehi, ma cosa fai?
Co ty wyprawiasz? Jeśli nie chcesz walczyć, to się wynoś.
Ho paura che questo lottatore sarà una delusione.
Ten zapaśnik chyba nas rozczaruje.
Non sembra poi così temibile.
W sumie nie wydaje się taki straszny, może go przeceniliśmy.
Chissà se in fondo non lo abbiamo sopravvalutato.
Bufalo sembra inferocito, ma non ha intenzione di reagire.
Bawół jest rozwścieczony, lecz przeciwnik nie reaguje.
Incredibile! Un colpo da maestro!
Mistrzowski cios, niewiarygodne.
Ed è stato veramente duro per Bufalo.
Bawół zniósł go z trudem.
Non avrei mai creduto che un tipo apparentemente calmo ed innocuo come Mistero Nero riuscisse a tenere in mano una situazione di questo genere con tanta semplicità.
Nigdy bym nie przypuszczał, że pozornie spokojny facet, jakim jest czarny nieznajomy, może tak po prostu zapanować nad sytuacją.
Tu cosa ne pensi?
Co o tym sądzisz?
Non so cosa dire, mi disorienta.
Nie wiem. Zbił mnie z tropu.
Magnifico! Mistero Nero ha portato a termine una tecnica superba.
Wspaniale. Czarny nieznajomy wykonał niezwykły rzut.
Ha una forza tremenda.
Ma straszliwą siłę.
Ha lanciato in aria Bufalo come se fosse una vespa.
Uniósł bawoła jak piórko. Nie wierzę własnym oczom.
Non riesco a credere ai miei occhi.
Ken, te ne sei accorto?
Ken, zauważyłeś?
Ma di che cosa?
Co takiego?
Sembra quasi che lo faccia per divertimento.
Zachowuje się, jakby się bawił.
Tu dici?
Tak sądzisz?
Non sembra accusare stanchezza.
Wydaje się nie odczuwać zmęczenia.
Il suo modo di muoversi sembra più un gioco che un combattimento.
Porusza się bardziej przypominając zabawę niż walkę.
Credo che tu abbia...
Masz rację.
Non so perché, ma mi dà l'idea di un cowboy.
Nie wiem czemu, ale przypomina mi kowboja.
La sua vera abilità è lontana da quella che si sta ora mostrando.
Jest dalece sprawniejszy niż to pokazuje.
Guarda bene, te ne accorgerai anche tu.
Przyjrzyj mu się, a też to zauważysz.
Non riesco a capire il comportamento di Mistero Nero.
Nie rozumiem czarnego nieznajomego. Daje przeciwnikowi możliwość odzyskania sił.
Sembra quasi offrire al suo avversario l'opportunità di recuperare le forze.
Istotnie bawół korzysta z tej okazji.
E infatti Bufalo non si lascia sfuggire l'occasione.
Atakuj, pokaż mu, co potrafisz, zabij go.
Coraggio, Bufalo, ormai hai in mano la vittoria.
Trzymaj się, masz już w garści zwycięstwo.
Magnifico. È stato l'uomo di ferro ad inventare quel colpo mortale.
Wspaniale, ten zabójczy rzut już kiedyś widziałem.
Già, ma non è che la sua brutta copia, anche se devo ammettere che effettivamente è un ottimo lottatore.
Istotnie, ale to tylko marna kopia oryginału, chociaż to znakomity zapaśnik.
Sono ben poche le persone che riescono a portare a termine una tecnica così elaborata.
Niewiele osób go opanowało.
Lo credi davvero?
Tak uważasz?
Certo, ha messo a repentaglio la sua stessa.
Teraz naraził własne życie.
Osservalo con attenzione.
Uważnie go obserwuj.
In questa posizione un minimo errore sarebbe fatale per entrambi.
W takiej pozycji najmniejszy błąd mógł okazać się fatalny dla obu.
Solo un lottatore abile come lui può limitare al massimo il rischio.
Tylko bardzo sprawny zapaśnik może ograniczyć ryzyko do minimum.
Levati di mezzo!
Zmiataj stąd.
Ti consiglio di non intrometterti.
Radzę ci się nie wtrącać.
Forza, Bufalo, reagisci!
Odwagi, bawole, walcz.
Dai! Usa la tecnica che io ti ho insegnato!
Zastosuj chwyt, którego cię nauczyłem.
Nessun lottatore al mondo può resistere alla dirompente potenza del grande mistero nero.
Żaden zapaśnik na świecie nie jest w stanie oprzeć się sile czarnego nieznajomego.
Ma cosa fai?
Co z tobą?
Reagisci! Non puoi farti sconfiggere in questo modo!
Rusz się, nie daj się pokonać, walcz!
Avanti, combatti!
Gentile pubblico, ho il timore che nonostante le grida di incoraggiamento dell'allenatore siano rimaste poche possibilità di recupero da parte di Bufalo.
Szanowni Państwo, pomimo słów otuchy ze strony trenera, Bawół chyba już się nie podniesie.
E invece no, sembra avere ritrovato le forze.
A jednak nie, odzyskał siły.
Bene così, non lo mollare!
Dobrze, tak, teraz nie popuszczaj.
Sembra avere la meglio.
Zaskakujące.
Sta recuperando.
Odzyskuje przewagę.
Mi sembra molto strano.
Bardzo dziwne.
Avrebbe dovuto prevederlo.
Powinienem był to przewidzieć.
E adesso cosa succede?
Co się dzieje?
Bufalo è l'avversario ideale, forte quel tanto che basta per dimostrare l'abilità e la potenza di Mistero Nero.
Bawół to idealny przeciwnik. Dość silny, by czarny nieznajomy mógł zademonstrować swoją siłę i sprawność.
Dopo questo combattimento tutti i lottatori dovranno temere.
Po tym meczu wszyscy zapaśnicy będą się go bali.
Mistero Nero è riuscito ad avere la meglio anche questa volta.
Czarny nieznajomy odzyskał przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, jakim wynikiem skończy się mecz.
Non credo che ormai ci siano dubbi sull'esito di questo incontro.
Bufalo crede ciecamente nella tecnica che gli era stata insegnata dal suo maestro.
Bawół ślepo wierzy w technikę walki swego nauczyciela, ale czarny nieznajomy potrafi każdy chwyt obrócić na swoją korzyść.
Ma Mistero Nero è stato in grado di trasformare tutto a suo favore. È incredibile.
Niewiarygodne.
Coraggio, Bufalo! Cerca di sfruttare l'occasione!
Odwagi, nie przepuść tej okazji.
Forza!
Non è possibile.
To niemożliwe.
Deve avere una forza eccezionale.
Musi mieć wyjątkową siłę.
<laughs> In fondo non è poi tanto male come lottatore.
Nie taki zły z ciebie zawodnik, ale chętnie przekonałbym się o sprawności twego nauczyciela.
Mi piacerebbe conoscere l'abilità del tuo maestro.
Co takiego?
Caro mio, non devi avere paura, stavo solo scherzando.
Nie bój się, mój drogi, tylko żartowałem.
Riprenditi il tuo allievo!
Zabieraj swego ucznia.
Sono qui per combattere, non per assistere degli incapaci.
Przyszedłem walczyć, a nie pomagać niedołęgom. Lepiej posłuchaj mojej rady.
Quindi è meglio che tu accetti il mio consiglio. Vattene e non farti più vedere.
Wynoś się i nigdy się nie pokazuj.
Aspetta!
Poczekaj.
Ecco, Carl Fox, non sapendo resistere alla provocazione di Mistero Nero, è salito sul ring e sembra che le sue intenzioni non siano delle migliori.
Oto on, Carl Fox, nie mogąc znieść prowokacji, wskoczył na ring. Jego intencje nie są chyba najlepsze.
Stammi bene a sentire.
Posłuchaj uważnie.
Non sopporto simili affronti.
Nie zniosę podobnej zniewagi.
E non credere di passartela liscia, perché nel prossimo incontro dovrai vedertela con me.
Nie ujdzie ci to na sucho. Następnym razem będziesz walczył ze mną.
La sfida ormai è stata lanciata.
Wyzwanie zostało rzucone.
Senza ombra di dubbio in futuro assisteremo ad un incontro sensazionale, conoscendo bene la qualità di Carl Fox e l'abilità di Mistero Nero.
Niewątpliwie będziemy mogli obejrzeć sensacyjny mecz, znając umiejętności Karla Foxa i sprawność Czarnego Nieznajomego.
Incredibile.
Niewiarygodne.
Questo misterioso lottatore è più forte e tecnicamente preparato di quel che vuole apparire.
Tajemniczy zapaśnik jest silniejszy i technicznie lepszy niż to pokazuje.
Credo che prima o poi dovrò affrontare.
Prędzej czy później przyjdzie mi z nim walczyć.
Quando quel giorno arriverà, sarò costretto a rischiare la mia vita.
Kiedy nadejdzie ten dzień, będę musiał narazić życie.
Cosa accadrebbe a coloro che amo se dovessi morire?
Co się stanie z tymi, których kocham, jeśli umrę?
Come farebbero senza di me?
Co zrobią beze mnie?
Senza il mio aiuto?
Bez mojej pomocy.